Co oznacza podział nieruchomości do korzystania? Współwłaściciele nieruchomości mogą między sobą umówić się, że każdy z nich będzie korzystał z jakiejś fizycznie wydzielonej części nieruchomości. Będzie to właśnie podział do korzystania, czyli tak zwany po łacinie podział quad usum. Podział taki można ujawnić w Księdze Wieczystej, a konkretnie w dziale trzecim Księgi Wieczystej, i wówczas będzie on wiążący dla nabywców tej nieruchomości, czyli dla nabywców poszczególnych udziałów. Przykład. Dwóch braci nabyło w spadku po rodzicach dom dwukondygnacyjny. Bracia umówili się między sobą, że starszy z nich będzie korzystał z parteru, młodszy zaś z pierwszego piętra. Bracia ujawnili ten podział w Księdze Wieczystej. W sytuacji, w której któryś z braci sprzeda swój udział, nabywca tego udziału będzie musiał się do niego stosować. Innymi słowy, jeżeli nabywca nabędzie udział od brata starszego, to będzie mógł korzystać tylko z parteru. Jeżeli nabędzie udział od brata młodszego, to będzie mógł korzystać tylko z pierwszego piętra. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.